Siema, witajcie bardzo serdecznie w, kole- w przeglądzie kolejnego snapshota o numerkach dwadzieścia jeden W czterdzieści jeden A. Wiem, trochę dzisiaj inny skin, ale mam nadzieję, że to wam nie będzie przeszkadzać. I ten film jest nagrywany, jak jestem trochę chory, więc e, bardzo przepraszam za to, ten snapshot, w sumie ten przegląd, ale mam nadzieję, że to wam w niczym nie przeszkodzi. A jeszcze zanim to, to chciałbym wam, e, no wiecie, e, przypomnieć o zasubskrybowaniu mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, więc e, dajcie e, lajka, suba, komentarz, e, ale też właśnie możecie zostawić komentarz. E, to by było fajne, a suba najlepiej z dzwoneczkiem. E, no i co? Przepraszam za to moje y, ale <laughs> dobra, e, ja już się przedłużę i zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą taką znaczącą jest to, że zmienił się ekran startowy. E, jak teraz widzimy, mamy tutaj piękny taki ekran, nowe, świeże góry, wszystko fajnie, o wiele w sumie e, lepiej według mnie niż e, tutaj ten stary, co teraz możecie dojrzeć. E, ten stary jednak, no przyzwyczaiłem się, ale nowy jest o wiele ładniejszy. Widzimy tutaj ładne, piękne góry, e, tam piękną wioskę, czy piękną naświetloną, bo to jest tak na zachodzie słońca robione, wiecie, nie? Co w sumie mega fajnie pasuje, ale okej. Więc no to się zmieniło na wielki plus. Też w międzyczasie powiem, że w tą sobotę już, yy, czekajcie, jaki to jest dzień? Ta sobota to jest szesnastego października. Odbędzie się coroczny Minecon, gdzie zostanie nam yy, przedstawiona zapowiedź, yy, wiecie, yy, jak to się nazywa? Yy, no zapowiedź yy, nowej aktualizacji jeden kropka dziewiętnaście, yy, na co was serdecznie zapraszam do oglądania, kto chce, kto chce jechać do Los Angeles, nie, czekajcie, nawet nie pamiętam w jakim mieście, Los Angeles, oj, przepraszam, czy Los Angeles, czy o, o coś tam, nie wiem, nie pamiętam, ale, ale też możecie na jakichś polskich twórców e, wstąpić kanał taki jak T G M, żeby oglądać, e, wiecie, nie? E, Minecon. A teraz przechodzimy do głównych zmian, czyli po prostu tak, e, szybko pewnie Badlands e, generuje wyższy wzrost, ale wyższy wzrost, nie wiem, czy chodzi o to, że przez to się tutaj pojawiają takie wyżyny, e, nie jestem tego pewien do końca, ale chyba to oni mieli na myśli, ale czy ja tu dostrzegnę jakąś kopalnię?
Eee, no nie widzę, szczerze mówiąc. No ale okej. Patrzcie, zleciałem tutaj trochę i zawsze już tutaj było widać bedrock, a to się jeszcze bardziej ciągnie w dół. Do minus sześćdziesiątej jakiejś kratki, sześćdziesiątej czwartej. No, jest to koks, ale tutaj nie widzę żadnej kopalni, więc no niezbyt nie wiem, o co z tym chodzi, ale są tu mega duże jaskinie. A tu jest kopalnia. I chyba chodzi o to, że tutaj nad tym będzie jakieś wzniesienie. Tak, i dokładnie jest tu wzniesienie, więc prawdopodobnie o to chodzi, że nad takimi wzniesieniami gdzieś blisko będzie kopalnia. Teraz geody generują się tylko do poziomu trzydziestego. Jest to zmienione, ale, e, do, i, zas-, i w ogóle ich rzadko została zmieniona, dostosowana do poziomu do jeden kropka siedemnaście, ale geody tylko na, e, to trzydziestej wysokości, więc no trochę słabo, bo nie będzie już się zdarzyć tak, że nawet na swoim świecie survival znalazłem geodę na trzydziestym, nie, na sześćdziesiątym czwartym poziomie, więc no trochę, trochę szkoda, że nie będą już się tak wysoko pojawiać, ale też w sumie lepiej, bo będzie ich trudniej znaleźć. Trochę zwiększono kąt, po którym, e, sprint się po prostu nie wyłącza. Teraz jak patrzcie, mamy na przykład takie coś, to jak podskoczymy tak i lekko przerujemy, to sprint się nam nie wyłączy. Co też sobie jest lepsze, bo no takie rzeczy się teraz nie będą zdarzały. A teraz zmiany techniczne Minecrafta. Głównie, no, Minecrafta. Będę wam to czytał, bo na pamięć bym nie zapamiętał. Zmieniono kolejność priorytetów protokół renderowania porcji niewyrenderowanych dziur w świecie nie powinny się już pojawiać podczas szybkiego lotu wzdłuż odległości renderowania. Y, Klasy serwerów są teraz podpisane i nowy generator liczb losowych do generacji overworldu. Czyli po prostu te dziury w świecie nie powinny się już pojawiać podczas szybkiego lotu, na przykład elytrą na dłu-, dużej odległości renderowania. Czyli na przykład jakbyśmy, jakbym sobie teraz leciał, e, mając trzydzieści chunków, to teraz nie powinno być takich dziur jak są no tu. Kumacie? Nie powinno być takich dziur. Jakbym miał trzydzieści chunków, na pewno nie. E, fajnie, fajnie, fajnie. A klasy serwer są teraz podpisane i nowy generator liczb losowych do generacji overworldów, czyli tak zwanych seedów. Seed. Czyli tych po prostu. Jak mój jest to pięć, pięć, dwa, pięć, coś tam, no to jest nowy generator.
Zostały usunięte błędy takie jak zmieniono, usunięto błąd tekstur ramy przedmiotów, ponieważ ramy były wykorzystywane tak, teksturę, wykorzystywały teksturę dębowych desek. Teraz są tak jakby okorowane, brzozowe, tak jakby, no. Teraz niedouważalne, no nie zobaczymy zbytnio tego błędu, bo tekstura ogniska ma jeden piksel rozciągający się na obrys paska skrótów, czyli po prostu no miał, a teraz w sumie już nie ma. E, niezauważalny błąd, ja szczerze mówiąc, grając na zeszłym snapshocie tego nie widziałem. Usunięto też teksturę elementów drzwi niepasujących do bloków, czyli po prostu nie wiem, nie widzę tu jakiejś różnicy. Znaczy, że bardziej chyba drzwi pasują do tych bloków, albo że nie. Kurczę, nie wiem w sumie, ale jedno to ważne, że jest. Teraz aksolotle będą mogły się odradzać w bujnych jaskiniach, bo ponieważ w zeszłym snapshocie zostało to zrobione tak, że yy, aksolotle mogły się spawnować tylko na glinach, a zostało wtedy, no niestety nie spawnowały się, więc a teraz zostało to po prostu naprawione. Kamień w postrzępionych szczytach jest zawsze pokryty blokiem śniegu. Biom znowu Snopes nie generuje już kamiennego urwiska z eksperymentalnych giga snapshotów inaczej. E, dlaczego wam tego nie pokazuję teraz? Ponieważ no po prostu mi się nie chce. Teraz e, netherowe biomy zaczął się generować poprawnie. Możemy to zauważyć, patrząc tutaj, zaczęło się wszystko fajnie znowu na nowo generować. Tutaj o czerwony las. E, tu pięknie wszystko znowu wróciło do normy, ale czekajcie, widzę, że zwierząt nie ma. Ale Enderman, no dobra, jest dobrze. Teraz Enchant wykorzystuje starą teksturę lapisu. Tutaj mamy, to była taka, wiecie, ten na starą, taka jak była kiedyś. Więc co, mam nadzieję, że ten y, odcinek wam się spodobał, ten szybki, krótki przegląd. Jeżeli tak, to fajnie jakbyście strzelili suba e, no i łapkę w górę, najlepiej suba z dzwoneczkiem oczywiście, oraz też jakbyście mogli zostawić mi tutaj piękny komentarz, też by mi było bardzo miło, co sądzicie na przykład na temat tych snapshotów. A więc co, ja już się z wami żegnam, subujcie, lajkujcie, komentujcie, a ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, pa i w ogóle są mapy do głosowania. E, napiszcie szczerze mówiąc w komentarzu, na kogo byście oddali głos. Ciekawe, czy byśmy na tego samego dali? Nie wiem. Ale już się z wami żegnam. Na razie, cześć, pa, pa, pa.